Привет.
Привет.
Как дела?
Как дела? Как зовут? Z Ukrainy jesteście? Ukraina?
Да.
Ukraina?
Mhm.
800 plus? No 800 plus. Nie ma. Nie ma pieniążków. Nie ma, nie ma, nie ma 800 plus. Karol Nawrocki wyjechał 800 plus. Nie ma. No, ona wie, o co chodzi.
Co? Co?
Nie ma. No, to. 800 zł, nie ma 800 zł. No, nie ma. <laughs>
Bez łzy żadnej, bez ani krzty łzy.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na G4Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Od teraz dostępna jest opcja natychmiastowych wpłat skinami. To szybki i wygodny sposób. Każde konto posiada własne limity, które można łatwo sprawdzić, klikając w depozyt, a następnie płatność skinami. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie właśnie trwa event. Otwierając specjalne skrzynie, zdobywasz walutę, którą można wymienić na skiny. Stwórz lub dołącz do bitwy i rywalizuj z innymi graczami. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odebrać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapisy. Link w opisie.
Czemu mi hardy założył, kurwa?
Ty jesteś rozjebany, ty jesteś jak tak rozkurwiony. To pojechałem za tobą w bandę! Ja też chciałem do boksu, kurwa, bo mam zrozjebany bolid, no.
To jest hicior, nie? To jest kurwa. Jeszcze napisał komentarz, że to powinna być reklama oficjalna pierwszej ligi. Patrzcie to.
Teraz jeszcze podanie na prawą stronę do Kasolika. Ten dośrodkowuje. Jest Śmiglewski, nie trafia. Napastnik wypożyczony z Cracovii. Ale jeszcze może być powtórka. Uwaga! Cholewiak, lewa noga, Cholewiak, uwaga! I trafienie samo.
<laughs> To jest kurwa.
Znaczy płci mózgu, tego, jakim się czujemy. Biologia to nie jest tylko to, co mamy między nogami. Także osoby mogą być w ciąży, niekoniecznie mając wpisane w dowodzie osobistym.
Czy ja dobrze rozumiem, jak się jest mężczyzną i jak się ma w głowie, że się jest kobietą, to można być w ciąży?
To jest bardziej skomplikowane, to jest, myślę, rozmowa na osobny program, bo kwestie hormonalne, kwestie chociażby też
Niesamowite, nie?
No, takie jak tożsamość psychoseksualna, to również jest element biologii.
Jasne, ale
Nie, to nie jest element, kurwa, biologii. Jak kurwa urodziłeś się facetem, to obojętnie co byś nie zrobił, do końca jesteś facetem, kurwa. Jak się urodziłaś babą, to zawsze będziesz babą. Jak to, że se kurwa zrobisz operację, to chuj to kogo interesujesz, kurwa. Nikogo nie interesuje, że se zmieniłeś płeć, kurwa. Jak jest genetycznie, kurwa, jesteś albo facetem, albo babą. Nie ma innej opcji, kurwa.
Sehr geehrte Fahrgäste, herzlich willkommen im Regionalexpress nach Sigmund Herberg.
Maszynista posuwa tą, kurwa, konduktorkę.
Ale jakbym musiała zrobić tak, to ulepimy dziś bałwana. No chodź, zrobimy to. Tak dawno nie widziałam cię, nie chowaj się.
Może być?
A pamiętajcie, ci co będziecie uciekać, jak się szczepiliście, macie kurwa nadajnik, kurwa was znajdą. Ja się nie szczepiłem.
Uwaga widzowie, cześć, mam nietypową misję, chcę uzbierać na swoje pierwsze auto. Rodzice powiedzieli mi, że nie kupią mi i będę miał dopiero jak sobie kupię i liczy się każda złotówka. Piszę do osób, które mnie inspirują. Taki eksperyment, żeby spełnić marzenie. Symbolicznie powoli wielu ludzi. Jeśli dorzucisz chociaż złotówkę, obiecuję, że twoja nazwa wyląduje na moim samochodzie. Rozumiecie? To jest eksperyment społeczny chyba na domu. Niesamowite to jest.
Schon fertig, oder?
Ja, ist fertig.
So schnell? Gut. Also schon mit Sojasauce, oder was?
Das ist anderes.
Das ist nicht Sojasauce, ist schon Sojasauce.
Das ist schon Geschmack drin. So wie ein bisschen Kräuter oder so ein bisschen.
Aha.
Der andere ist keine Kräuter oder so. Das ist bisschen, aber hier ist keine Kräuter.
No, oprócz smaku nie brakuje nic.
Skąd ty jesteś w ogóle?
Ale ode mnie, ode mnie.
To jest na bungee. Dobra, no to słuchajcie, porządną ekipę tam macie. Fajnych chłopaków.
Marcin, a byłbyś chętny na przykład, nie wiem, czy ty śledzisz, pewnie nie śledzisz tego kontentu, ale czy byłbyś chętny na przykład zrobić taki odcinek, gdzie przez cały dzień decydujesz o tym, co robimy?
Że ja decyduję?
Tak. I my nie możemy powiedzieć nie.
No to k***a, idziemy leżeć i leżymy, no.
Bandura by był zadowolony.
Robię dziś mojemu chłopakowi pyszny makaron, bo idzie nocować u swojej przyjaciółki, która ma doła po rozstaniu. Niech sobie zjedzą coś domowego. Ale zajebista dziewczyna.
Bardzo dobry, pniewski jest bardzo dobry. Jak smakuje? Jak pocałunek dziewicy. Coś pięknego.
O Jezu.
Dziewczyny, gdzie was podwieźć? Jedź. Jedź, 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 jedź.
Hej, hej.
Jedź, jedź, zawstydziłem się.
Kolega chciał od was numer wziąć.
Jedź. Można, można, no.
Przepraszam, chciałam do pani powiedzieć, żeby pani nie przeszkadza innym klientom z tym swoim gadaniem przez godzinę, bo naprawdę troszeczkę trzeba empatii w stosunku do innych ludzi i się nie da słuchać tego.
Rozmowy?
Tak, pani gada na cały regulator. Inni klienci też tu po coś przyszli chyba.
Gdzie jesteś, szmulu?
O! Mam zawał!
Potem mi się zaczęło zmieniać i zaczęłam mówić, że przybiorę nazwisko moje i mojego męża. No a finalnie wydarzyło się tak, że Karol powiedział, że to też jest dla niego bardzo ważne i że on by bardzo chciał, żebym przyjęła jego nazwisko. Też ta rozmowa się w sumie wywiązała po tym, jak rozmawialiśmy o tym, jak Maja będzie mieć na nazwisko. A jako że moja córka jest Maja Wiśniewska, tak też w sumie chciałam, żebyśmy mieli jedno nazwisko jako rodzina i jestem Weronika Wiśniewska.
No to git, mi się podoba, że ona chciała inaczej, ale Friz chciał tak, więc zrobili tak, jak chciał Friz. Jest uległa, ja bardzo lubię uległe dziewuszki, więc Wersow jak najbardziej na plus, daję lajka.
No zara, już tamte zarzuciłem.
Kurwa.
Tamte. Tylko ja kurwa zapomniałem nęcić. Sum podjada zanętę, co to znaczy?
Kurwa, podobny do Travisa. Żeś się piguł nażarł chyba, chłopie, ze słabym składem. Szczerze? Zamiast mnie dodać do Fortnite jako polskiego twórcę, to dodaję kurwa chłopa, który wygląda jak ten, co zajebał ostatnio Ukrainkę w metrze. Słaba akcja z Fortnite'a, naprawdę. Szczerze? Żałosne. A pamiętacie, jak drugi dzień, czy tam pierwszy dzień wojny na Ukrainie się zaczął i dodali bombowce kurwa do sklepu? Jest gdzieś z tego klip.
A właśnie, chciałem ten klip z moją siostrą zobaczyć. O co chodzi z siostrą Patiro? Co jest kurwa, ty? To jestem ja przecież. Przecież to jestem ja. O co chodzi? O co kurwa chodzi jej? He? Czy wyruchałbym ją szczerze? Ej, szczerze? To nie, <laughs> trochę bym jakbym ruchał samego siebie. To by było leciutko dziwne.
Znają słowa.
Które znają.
Tak. Uwaga. Mhm. Napisaliśmy.
Wiesz, że one patrzą się teraz w TV, gdzie jest podgląd. Dziwnym trafem nie patrzą teraz w dół, tylko patrzą na telewizor, gdzie dziennikarze mają podgląd, jak wyglądają i jak co pokazuje kamera.
Pani profesor drukowanymi, może być? Może Być.
Zobaczymy.
Dobra, trzymaj Ewcia. Uwaga, Maciek, do twojej kamery. Nie zasłaniaj Ewunia na moment. To są te dwa słowa, które Ewa w tym momencie napisała. Dziewczęta, między wami położę to, dobrze? Czyli będzie to leżało.
Z jednej kartki możecie czytać?
Weźcie sobie łapkę. Tu macie. Co tu jest napisane?
Lody bananowe. Mhm.
No dajcie spokój, no proszę, proszę, <laughs> przecież to jest, nie no.
Teraz miałam być ja.
Teraz ty miałeś być?
Ja będę.
Caruso, 8-3. Ile masz?
Ty masz same dziewczyny. Wow. Ty kochasz to.
Absolutnie nie. Absolutnie. Nawet
Ej, tamta dziewczyna miała uśmiech
Lucy, proszę, proszę nie trollować taty.
Petrusek, dziękuję bardzo. Ja p***le. A co takie...
Tu gut abspülen mit Wasser. Mach wirklich viel Wasser, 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 Wasser.
Seine Problem.
Das ist mein Problem.
Und?
Und jetzt schmeiß das weg.
Was?
Bruder, gehst du weg.
Nein, ich geh nicht weg.
Nicht machen Problem, Bruder.
Dann schmeiß das weg.
Du trinken Bier und alles.
Schmeiß das weg.
Willst du Problem, Bruder? Willst du Papier? Ich habe diese alles. Willst du Problem?
Schmeiß weg.
Willst du Problem?
Schmeiß weg.
Willst du Problem?
Na, schmeiß weg.
Sage noch einmal, Bruder, willst du Problem?
Ja, ich will.
Du willst Problem?
Ich will, ja.
Okay, warten hier, ich gehe in Shop, kommen zurück.
Ich warte, bis du mehr. Ja.
Eine Minute, machen dir.
Ja. Ja.
Hey, willst du diese tot machen?
Ja.
Willst du machen tot hier?
Und bist du fertig?
Nicht, ich bin nicht Willst du Problem?
Bist du fertig? Bist du fertig?
Bruder, machst du dir zurück? Gehst du weg?
Bist du fertig?
Tell him.
Was glaubst du, ich scheiß mich an von dir?
Ich mache nichts.
Just he's drink beer and he's shouting out.
Du machst du als Kamera und was willst du, Bruder?
Ja.
Bruder, was willst du? Ich mache nicht mehr. Willst du Problem? Komm, ich habe diese Nichts Problem.
Na komm.
Kommst du, Bruder?
Weil du scheiß Papier nicht wegschmeißen kannst.
Kommst du machen, Bruder, eine und du bist kaputt.
Ja.
Siema. Hej.
Damian, mam do ciebie pytanie.
Oj, chuj, strzelił.
Czy ja mogę u ciebie zostawić, nie? Moją osobowość?
Ja pierdolę.
Trzeba było z Daltonem pogadać, czy tak się da.
<laughs> On wszystko wie, nie?
Na czekoladę wpadnie.
O, na czekoladę mówisz? Mówisz masz, Damianek. Miała być dla ciebie, ale to dla ciebie będą babeczki.
Nie, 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 ja takich rzeczy nie.
A chcesz, Damian, babeczki? Z żoną sobie zjesz wieczorem. No. Od Herka kupiłam po drodze w Gościmiu.
Nie dla ciebie. Czekaj na mnie.
Bez szans w traku.
Idź od banku, będzie ci stał przy tym smoku i ma. Bo...
Nie no, ale to jest k***a w tym CS-ie, ty! No ale strzeliłem przecież mu dwie pestki w głowę, tylko ta głowa mu podbiło przecież.
Ile ty masz wzrostu? Mniej?
Mniej, no.
Pedí el jamón ibérico.
76 jakbym miał, to bym... O Jezus, to byście już uleżeli. <laughs> Nie bałbym się nikogo wtedy.
Ale jesteś super gościem.
To też nieprawda. Ale to
Jakbyś miał 1,76 m, tam cię kupił.
To ciekawe, że mi dałeś 1,76 m, ale tak poważnie mówiłeś? No teraz moja mina może by się faktycznie przydała na streamie.
On taki uśmiechnięty, ale poważnie mówisz? Nie.
Co niepotrzebny świadek?
Dzisiejsza noc była cudowna, Piotruś?
O proszę.
Okej, jakby to jest farmazon? Po drugie jesteś za stara, więc ktoś w to uwierzy.
Dobra waga, dobra waga.
Spoko, nie? Wypożyczam jak coś.
Ale że ty jako ambasador Monstera się patrzysz tak na Red Bulla, Mateusz.
Ty kur... Nie patrzyłem tam.
Weź tu stań.
Nie.
Dawaj, dawaj.
Nie, nie, nie.
Gratuluję.
Nie.
O ja...
Nie.
O Jezus, co ty zrobiłeś? Brawo, po Monsterze. 5 lat deala poszło. Gratulacje.
Jest takim wyrzutem strasznym, no. Jakby miło powiedziała, to powiedział, przeprosił, w ogóle taka pretensjonalna strasznie była w tym, nie? No ja dom kupię i tak sobie, bo nie ma sensu, ani muzyki nie można słuchać głośno, ani nic.
Ja miałem podobną sytuację z sąsiadką, jak ja przychodzę, bo Ukrainiec parkował u nas na miejscu, nie? Też no, zajmował po prostu dwa miejsca albo trzy.
No wiem.
I ja się kłócę z sąsiadką i ona do mnie mówi na odchodne grubasku, nie? I ja mówię tak, ty stara kurwa, chłopie, jaka była awantura. Na policję zaczęła dzwonić, wszystko, kurwa. No tak, ale no, serio, normalnie zaczęła na policję dzwonić.
No wiem, ja pamiętam to.
Mąż zszedł, no. I później mi auto pomalowali markerem.
Feminine, kurwa! Feminine! Feminine! Jaki dam, kurwa, feminine? Do kuchni! Do kuchni! Do bigosu, kurwa!
Agata moja narzeczona, kocham ją. Fliver, muszę ci coś powiedzieć. Jakieś 7 godzin temu, jak wróciliśmy do domu z Agatą, to ją przed streamem pompowałem.
Co to znaczy?
Nic, Murlok, nic.
Nie, Dominik, nie słuchaj, serio.
I co, Fliver, znowu wyślesz mi zdjęcie, jak stoisz na dachu bloku? Co? Ale to nie, ty! Ale co? Ale halo, ty!
Oj, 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 oj. Gasisz kompa, kurwa.
O! O! Co? Co? Kurwa! Myślałem, że Robert Lewandowski! Ja pier... Bo jak zobaczyłem Polska i Barcelona, to mówię, że to Lewandowski musiał być. Kurwa mać!
Nie wiedziałem, że to tak kurwa mało wody leci. O kurwa, co ja jebłem? O kurwa! O nie, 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 nie. O kurwa, to dlatego był taki... O kurwa! Ty, połamałem telefon?